czternastego grudnia tysiąc pięćset siedemdziesiątego piątego roku, czterysta pięćdziesiąt lat temu, książę Siedmiogrodu Stefan Batory został ogłoszony królem Polski i wielkim księciem litewskim, kończąc najbardziej chaotyczny etap elekcji tysiąc pięćset siedemdziesiątego piątego roku i przechylając szalę politycznego sporu na stronę obozu antyhabsburskiego. Akt ten był odpowiedzią na wcześniejsze senackie ogłoszenie cesarza Maksymiliana drugiego Habsburga królem Polski, które spotkało się z masowym sprzeciwem szlachty zgromadzonej na polu elekcyjnym pod Warszawą. Mniej znaną, a w pełni potwierdzoną w źródłach ciekawostką jest fakt, że wybór Stefana Batorego był w dużej mierze podyktowany jego zależnością lenną od Imperium Osmańskiego jako księcia Siedmiogrodu. Paradoksalnie to właśnie ten status czynił go kandydatem politycznie bezpiecznym. Nie reprezentował on żadnej z wielkich dynastii europejskich, nie groził wciągnięciem Rzeczpospolitej w konflikty dynastyczne Habsburgów ani podporządkowaniem jej interesom obcych monarchii. Dla wielu szlachciców była to realna gwarancja zachowania suwerenności państwa i ustroju wolnej elekcji. czternastego grudnia tysiąc pięćset siedemdziesiątego piątego roku ogłoszenie Batorego królem stało się wyraźnym sygnałem, że decydującą rolę w Rzeczpospolitej odgrywa nie senat ani dyplomacja zagraniczna, lecz ogół szlachty. Kandydatura Batorego zyskała poparcie średniej szlachty oraz wojska, które liczyło na energicznego wodza zdolnego do reformy armii i skutecznej obrony granic, zwłaszcza na wschodzie. Wybór Stefana Batorego zapoczątkował jedno z najbardziej skutecznych panowań w dziejach elekcyjnej monarchii. Jego rządy przyniosły reformę wojska, uporządkowanie finansów, wzmocnienie władzy królewskiej w ramach ustroju republikańskiego oraz zwycięską wojnę z państwem moskiewskim o Inflanty. Wydarzenie z czternastego grudnia tysiąc pięćset siedemdziesiątego piątego roku miało więc znaczenie daleko wykraczające poza sam akt elekcji, kształtując politykę Rzeczpospolitej na kolejne dekady.